Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Wiedźmina, gdzie dokończamy fabułę.
Niebieskie pasy to było coś więcej niż wojsko. Sam dobierałem ludzi, szkoliłem ich.
Dobra, dobra, fajnie, Roach. Kurwa, i nie rozdam punktu.
Straciłeś też swojego króla. Nie zapominaj, po co wyruszyłeś na tę wyprawę.
Dobra. Leżą harpie. Jedna, druga, trzecia. Cyk, bo ja chcę punkt rozdać, ludzie.
Nie zapomniałem. Jeżeli Leto i Sheila przyjechali do Loc Muinne, to na pewno z niego nie
Medytacja, o tak. Bohater? O kurwa, 3 talenty, szaleństwo, nie. Na pewno sobie damy to do mocy znaków. Cyk. Jeden sobie wsadzić mogę tu. Na szansę krytyczną, o tak. Okej. I wszystko. Sejwować trzeba. Standardowo, żeby pamiętać o tym. I napierdalamy wszystko, co się rusza, wszystko. A, z ognia będę do nich strzelał, niech giną. Turururu. <laughs> Jakie to jest piękne. Idę po prostu strzelam do nich. Dobrze. Dobrze. Tędy. Ja ci przez całą drogę będę się z harpiami męczył. O, są. A, w sumie. O, to jest taka inna Erynia. Cyk. A teraz się fajnie adrenalina nabija szybciej. Cyk, cyk, cyk. Pozbierać sobie trofea. Jajo harpi nawet, o. Padło. Szkoda, że nie mam jakiegoś mutagenu do efektów krytycznych. Fire! Cyk. Cyk. Jestem magiem! Gandalfem, kurwa. Jeszcze jedna. Ogień. Może tym? Dobić ją powinien móc, ale chuj. Jeszcze muszę... Właśnie, a tego co muszę ulepszyć, żeby miał większe jebnięcie. Na trzeci poziom. A to jak przy następnym levelu wbiję. Chociaż nie wiem. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, ile mi zostało do końca fabuły. Mam nadzieję, że jak najmniej, bo chcę zacząć jakąś nową główną serię, powiedzmy. Taką fabularną bardziej.
O, tu są już jacyś goście.
Rycerze zakonni.
Zakonu Płonącej Róży spodziewałbym się wszędzie, tylko nie tutaj.
Po utracie wpływów w Temerii związali się z Radowidem. Lepiej, żebyś nie pokazywał im się na oczy. Z tymi dewotami nigdy nic nie wiadomo.
No ciekawe, czy mi ich rozjebał.
W dodatku wystąpiła między nami pewna różnica zdań. Mogą mieć do mnie pretensje.
W takim razie wytłumaczę im, że twoja obecność w Loc Muinne jest niezbędna.
I co dalej? Czego spodziewać się w mieście?
Osobnych obozów, stref buforowych i częstych patroli. Tak to powinno być zorganizowane.
Rozumiem, że masz doświadczenie.
Podpisanie traktatu pokojowego w Cintrze przebiegło spokojnie. Jeśli nie liczyć ryków Henselta i całonocnej libacji ochotniczego hufu mahakamskiego. Gawieć była zachwycona defiladą. Tylko nikt kurwa nie wie, że ja i mnie podobni siedzieliśmy tydzień nad planem miasta i głowiliśmy się, jak tych koronowanych idiotów porozdzielać. Bo a nuż któryś zechce mścić dawne krzywdy.
Ha, dokładnie, kurwa.
Liczę, że tu będzie podobnie.
Czarodzieje chcą królewskiego złota. Dopilnują, żeby do czasu nieuniknionej awantury o Dolinę Pontaru nie ubyło potencjalnych źródeł finansowania.
Przekonamy się, czy chcieć to móc. Gdybyśmy się rozdzielili, spotkamy się na głównym placu.
W porządku.
Okej. Sejwik.
Stać! Kim jesteście?
Vernon Roche i Geralt z Rivii w służbie Temerii.
Dokładnie, wypierdalać, chodzimy.
Zabójca Foltesta w służbie Temerii?
Zabójca Foltesta jest w Loc Muinne. Wiedźmin pomoże mi w jego pojmaniu.
Mam gdzieś, kto zabił Foltesta, ale nie wpuszczę bydlaka, który wystąpił przeciwko zakonowi.
W takim razie przejdę po twoim trupie, braciszku.
Za tymi murami odbywają się pokojowe rokowania i nie dopuszczę do rozlewu krwi.
No właśnie.
Powiedz lepiej, co tu robią rycerze zakonu Płonącej Róży.
Przybyliśmy na zaproszenie jego wysokości króla Radowida.
To nie Redania, żeby Radowid mógł wysyłać zaproszenia.
Negujesz królewską wolę?
Jeżeli zaprosił was Radowid, to dlaczego obozujecie pod miastem?
Nie jesteśmy oficjalną delegacją.
Ha.
A my mamy zamiar spotkać się z Radowidem na oficjalnej audiencji. Spodziewa się nas. Zejdź nam z drogi.
No i git.
Radowid najwyraźniej nie wierzy w pokojowe zakończenie pokojowych obrad.
Zajebiście.
Jedno jest pewne, w tym mieście
Mutant.
Gdzie mam iść?
nikomu nie można ufać.
Tu mam iść?
Nigdy nikomu nie można ufać.
Tędy? Nie tędy, tu coś pokazuje.
Trzeba się zorientować w sytuacji. Najwięcej dowiemy się od tego, który postawił rycerzy przed bramą do Loc Muinne.
Chuj, nie chcę się łazić po tych. Ciekawe, czy nas wpuszczą tak po prostu.
Idę do obozu Redańczyków. Jak chcesz powęszyć, to znajdziesz mnie w pobliżu siedziby Radowida.
Dobrze.
Otwórz. <laughs> To zamykanie sobie drzwi przed ryjem jest genialne w tej grze. No, naprawdę. Beautiful. Save'ik. Dobra, tu. O, wszedłem od razu, jak miło.
Chyba się nie doczytały, kurwa, minigrafiki. Słabo. Jeb, jakieś gargulce, jeb, jakiś... Jeb! What the fuck? <laughs> What the fuck? Okej. Okej, to było zadziwiająco szybkie. Nie no, w porządku. Jak się tak bawimy, to się bawimy. Nie no, jasne, jasne. Dawaj, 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 gierko. Teraz save na to, żeby nie było. Tam nie wchodzę nawet, bo zginę. Ja pierdolę, jakieś gargulce wyskoczyły, zabiły mnie od razu. O.
Nie wierzę, że to ty zabiłeś Foltesta.
Bo nie zabiłem.
Ale nagroda to nagroda. Nic osobistego. Jako zawodowiec na pewno dobrze mnie rozumiesz.
O, będę się napieprzał. Dobra.
Jeszcze jeden gaduła.
Ja pierdolę. Czemu ja się w ogóle z nimi przekamarzam? O kurwa, co ja wcisłem? O kurwa. Tego będę nakurwiał z tym i tego szybciej zajebie. Ups, ups, nie! Kurwa mać! Się wkulałem w jakiś jebany zaułek. Kajo je, co się dzieje? Czytuj to, szybko. Mocium panie. Zjebałem, że to ja. Strasznie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Już jestem przygotowany teraz na nich. Bez problemu. Dobra, przeklikamy to. Już wiem, co chcą. Kurwa, ale im zrobiłem dym. Dawaj, kurwa, jak jeden człowiek. Jakiś mądry, on nawet miecza nie zdąży wyciągnąć. Ups. Ale na kule ogniste muszę uważać.
Jeb go. Kurwa, ten już powinien zginąć. Jeszcze tego tam, co napierdala z kuszy. Jeb go. Gdzie jest czarodziej? Padł? Uhu. A nie, tu jest. <laughs> I co, bitches? Jak tam, kurwa, na ziemi? Napisz. Coś dropnął mak? O, list gończy. Dobra, budki schowaj. Jezu. Harosz, kurwa, się nawet nie spojrzał na mnie, nie? Co tu jest? To jest jakiś bar. Gdzie mogę iść? Mogę iść... Tu jest jakiś pies. Dobra, przyjmijmy, że poszedł tędy Roche. Wszedł tu. <laughs> Już się kurwa zgubiłem. Może tu... Jebany. Tak, doczytaj się mapo, nie? Lajtowo. Nie, no spoko, nie? <laughs> Nie przejmuj się. Damy ci chwilkę, nie? Okej. Następnym razem mów, to sobie herbatę skoczę zrobić, nie? Spoko. No co za ustrojstwo. Ty, będzie to dziś! Dawaj, dawaj! Mam wrażenie, że taki inny wąż teraz się kręci. Albo mam schiza. Że jest taki, że już złapał ogon. Nie? Jakiś... Nie wiem. Wcześniej tak jakby go chciał chapnąć, tak złapać w gębę, a teraz już... Kurde, ale co się stało, że to się tak wczytuje? Ja pierdziu. Ja pierdolę. Co za gra. Niesamowite. Że to tak chodzi, co się dzieje. Ja może faktycznie skoczę za herbatę zrobię w tym czasie. Ja pierdolę, może się zbugowała. Czekam jeszcze 2 minuty. Jak się nie wczyta, to restartuję to gówno. Kurde mać, no. Jaki złom.
Ej, no to się chyba zwiesiło, no. Dobra. Siemanko, siemanko. Przed chwilą mi się gra coś zwiesiła, więc odpalam ją po raz kolejny. Mam nadzieję, że nam się znowu nie buknie. Dziś w tym miejscu. Wcześniej nie wiem, co się działo, że nam się to tak zrobiło, ale no nic, no. Nic nie zrobię. Kurwa, szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie Roach poszedł. Mapa. Gdzieś tam poszedł, tutaj gdzieś którędyś i ja teraz nie wiem, którędyś on poszedłeś. Kompletnie. Gdzieś w tamtą stronę, ale chyba, kurde, muszę iść tu tą górą. Spróbujemy. Nie bugnij się, proszę cię, Gierko, nie bugnij się. No. Dobra, pójdę prosto. O, coś się doczytuje. Jebany, i zaś się będzie mi wczytywać mapa. To jest coś zepsute. O! Kurwa, co się robi? No nic, będę napierdalał ogniewnie. Leżą. Nie wiem, czy to dobre miejsce szedłem. Chyba tamtędy się nie da. Chuj, najwyżej pozwiedzam sobie troszkę miasto. <laughs> Zbieraj, co tu z harpii dropło. A tu jest jakiś ziomeczek. O, coś miał na sobie. Tu coś jest? Nie. Dobra, wygląda na to, że gra działa. W miarę. O, i wyszedłem gdzieś. Chyba... O, i tam jest przejście. Siema. Tutaj też jest przejście. Sejwik, bo tutaj zaś mogą jakieś gargulce wylecieć z góry, jeb, jeb i leżę, nie? Dobra, mieczyk schowaj na razie. Nie wiadomo, czy będę się musiał się z ludźmi napierdalać, czy nie. O, są jacyś kupcy. Spoko, tu jest jakiś jeden. Co to masz do zaoferowania?
Niech zgadnę.
Oto mocarny Numa, a ja jestem jego uczniem.
No i zepsułeś zabawę.
O kurde.
Mocarny Numa łamie karki bykom, zgina żelazne sztaby, zwycięża każdego.
Super.
Numa!
Jego sekretem są grzybki i zioła wyhodowane w Elander, zrywane o poranku przez dziewicze kapłanki. Teraz mogą być twoje za bardzo umiarkowaną cenę.
Pokaż te grzybki. Co on ma? O, przepisy. Kipiel. Kurwa, jakieś oleje. Trupojadom, puszczyk. Chuj, nic nie ma w sumie takiego. A ten mocarny no ma.
Zgubiłeś tu co?
A tak, na rękę się spróbujmy.
Ty jesteś mocarny Numa.
Zajebiście, dawno tego nie robiłem.
Kto pyta?
Ktoś, kto chce sprawdzić, czy dali ci dobre przezwisko.
To przyjdź do cyrku i zobacz, jak rozpierdalam łańcuchy, co mnie nimi owijają.
W gębie to jesteś mocny.
No to wkurwiłeś mocarnego Numę. Wykładaj forsę i dawaj łapsko.
Zmierzmy się. O kurwa, za 100. To chwila.
Przyjdź, jak będziesz miał.
Może ja to save'nę pierw. F5.
Zgubił.
Dawaj.
Chciałem...
Dobra, pogadaj se, zmierzmy się. Kurwa, jak walczysz, to nam bogato. Dawaj 200.
Zawsze byłem ciekawski.
Dawaj, dawaj. O kurwa, to jest najgorsze z wszystkich możliwych minigierek, jakie w życiu były. O kurwa, ale pasek jest mały. Nie ma chuja, nie wygram tego. To, że on się tak wolno, takie malagi jakby. Kurwa mać, wczytujemy to.
Mówią!
Ja pierdolę, jak ja go rozjebię. W zasadzie wiecie co? Wiecie co? Wyjebane mam jego, co mi to da, że kurwa wygram z nim na rękę? Pierdolę to. Oszukujesz.
Pan Grat uprzedzał, że jesteś oszustem.
A co ta najemna dziwka może wiedzieć o mocarnym numie?
Najemne dziwki najlepiej znają takich jak ty.
Ha.
Taką siłę można mieć tylko po eliksirach.
Chędosz się! Sam jesteś napakowany eliksirami jak gówno muchami.
Do pojedynku stanąłem czysty, a ty naciągasz ludzi. Powinni cię nazwać kłamliwy Numa.
Ha.
Powiedz jeszcze jedno słowo, a wepchnę ci je do gardła, tak że ci dupą wyjdzie.
Dawaj, zarżnijmy ich. Dawaj.
Nie zdążysz. Bez głowy traci się koordynację ruchów.
I po co te nerwy? Nie muszę wciągać żadnych wspomagaczy. Bez nich też nie dają mi rady.
Nie ma mocnych. I co teraz? Mogę z nim pogadać? Nie mogę?
Zgubiłeś tu co?
Chuj z tym, dobra. Róbmy quest. O kurwa, następni chcą się zmierzyć?
Kogo ja kurwa widzę? Wiedźmin Geralt, poszukiwacz kwadratowych monet.
Trochę ci się tekstura nie doczytała, man.
Czego chcesz?
Ostatnio Zywik nam przeszkodził. Tym razem go tu nie ma. Wstawaj.
<laughs> Napierdalać się chce? O kurwa, na pięści. O, w dupę! Zapomniałem, że to się wciskać trzeba. Jeb go. Jeb go. I pozamiatane, dzięki cześć. Dzięki cześć.
Dostanę cię, szpiclu.
Nie próbuj tego więcej.
Jeszcze jacyś chcą się kurwa zmierzyć? Tam jacyś stoją. W wartownisie. A, oni ćwiczą. Myślałem, że chcą wpierdol. Felicja Cori. Pohandlujmy. Co masz ciekawego? Przepisy. Kot, oleje, puszczyki, wilgi, pyły. Nic ciekawego. Tak myślałem. A tu jest jeszcze jeden ziomal? Może on ma coś ciekawego. Niesamowity Lockhart.
Jak tam sprawy stoją?
Jesteś bardzo nieuważny albo bardzo niegrzeczny. Myślałem, że spotkam kolegów z dawnych lat, pogadam, powspominam, ale wszyscy odwracają głowy i traktują mnie jak powietrze.
Czarodzieje nie słyną z uprzejmości.
Mnie to mówisz? Wyrzucili mnie z Ban Ard pod byle pretekstem. Widać, za często wygrywałem z rektorem. Wszyscy o mnie zapomnieli i mam tego dość. Pozbywam się ksiąg i amuletów. Nie chcę mieć już nic wspólnego z czarodziejami.
Rzucę okiem, jeśli pozwolisz.
A rzucaj nawet parą oczu.
No, może będzie miał coś ciekawego. Pokażmy, przepisy mnie interesują. Dobra, nic. A z ulepszeń? Runę. Krwawienie. Obrażenia. Chuj z tym, nic nie ma ciekawego. Jakieś psy. Psy, dzikie węże. A tu coś jest?
Coś białego. Miś, kruk.
Bras.
Jestem Geralt.
Co?
Brasa z Ban Ard. Pamiętam cię, Stanet. Widywałem cię też w Oxenfurcie.
Wygląda na to, że spotykamy się tylko na elfiej ziemi.
Owszem, ale rozumiem, że nie sprowadza cię do mnie potrzeba rozmowy o elfich ruinach.
Dobra.
Właściwie to zwracam się do ciebie jako do znawcy broni.
Nie jestem znawcą.
Jesteś najlepszym miecznikiem spośród czarodziejów.
No.
Właściwie to interesują mnie zabytki kultury materialnej innych ras.
Będę potrzebował solidnego zabytku kultury materialnej w garści.
<laughs>
Rozumiem. Domyślam się, że okoliczności naglą.
Oczywiście, że tak. Pohandlujmy. O, miecze jakieś ma tutaj. Magiczna osnowa, o kurde. O, premia do obrażeń znaków. Super, tylko ja mam całe wsadzone. Rudy. Runa mocy? A, schemat buty bratobójcy. O! Następny schemat. Super, że kosztuje kurwa 3000 orenów. Pierdolę te schematy, już mi się ich nie chce <laughs> robić. Wyjebane mam. Gdzie tu mam coś? Nie wiem, jakieś questy. Są questy. Na gargulce. Elegancja nie wodą z moty. Jakieś pierdoły.
Czarnego kota!
To za Vernonem muszę iść, gdzie on jest?
Nietoperza, sowę i szczura!
To jest Vernon.
Biały Wilk.
Nie mogę się nadziwić.
Vernon.
Gotowy na pogawędkę z Radowidem?
Tak.
Nie ma co zwlekać.
W takim razie za mną.
Dawaj, dawaj! Bez ciągania. Ten trzeci ostatni akt jest tak nudny i bezsensowny. Już tak na siłę jest po prostu zrobione.
Stać!
Idziemy na spotkanie z królem Radowidem.
Macie zatwierdzoną audiencję?
Tak, kurwa.
Nie. Za to mamy dla niego bardzo ważne wieści.
Nie mogę was dopuścić do króla.
Przynosimy Radowidowi wieści, które wzmocnią jego pozycję podczas obrad. Chcesz się narazić na jego gniew? Ten obóz roi się od żołnierzy. Myślisz, że chcemy popełnić samobójstwo, rzucając się na Radowida?
Skoro to takie ważne wieści, idźcie. Ale jedno słowo króla i obaj zawiśniecie.
Super.
Bez obaw.
Wbijamy. Kurwa, nie mów, że muszę jeszcze iść z buta gdzieś tam. Ja pierdolę.
Jeżeli Radowid pokumał się z Kaedwen, Temeria nie da rady takiej koalicji.
Może też paktować z Nilfgaardem.
Super, mnie to tyle obchodzi.
Z cesarzem podzieliliby między siebie całą północ.
Teraz tędy.
Jeśli by zaczęli od rozbioru Kaedwen, nie miałbym nic przeciwko.
Może tędy?
Zaczęliby od kraju, w którym panuje największy chaos.
Biały Wilk.
Dlatego lepiej, żeby do tego nie doszło.
Nie mogę się nadziwić.
Dawaj, gadamy z nim. Gdzie on jest?
To wy prosiliście o audiencję?
Tak.
Tak.
Król was przyjmie.
O, zajebiście. Radowid, siema. Wpierdalać. <laughs> Okej. <laughs>
Geralt z Rivii.
Wasza wysokość?
Jak zwykle zjawiasz się tam, gdzie nikt się ciebie nie spodziewa. I w dodatku w takim towarzystwie. Nie sądziłem, że zrobię z ciebie żołnierza.
Vernon Roche jest moim przyjacielem. Fakt, że nosi mundur, nie ma żadnego znaczenia.
No.
Widzieliśmy się zaledwie kilka miesięcy temu, ale od tego czasu świat bardzo się zmienił.
<laughs> Te tekstury.
Temeria na skraju wojny domowej, Kaedwen wzięło siłą Dolinę Pontaru, a na zjeździe państw północy pojawia się delegacja Nilfgaardu.
Super.
Żeby było ciekawiej, Foltest i Demawend nie żyją.
Mnie to obchodzi tak, że...
A jeszcze niedawno podpisywaliśmy traktaty. Henselta zasiekli w Vergen.
<laughs> Dobra. Potrzebuję.
Przybyłem po pomoc, wasza wysokość.
Chwila, Wiedźminie. Gdyby nie ty, Henselt zginąłby z rąk skrytobójców. Mam rację?
A chuj z nim.
Odwlokłem tylko jego śmierć.
Wiesz, jak zginął?
O.
Nie było mnie tam.
Pierwsze kłamstwo dzisiaj, a czekają mnie jeszcze obrady.
O, kurde.
Jak mogę ci pomóc, skoro nie jesteś ze mną szczery?
Ja pierdolę. Chuj z tym.
To ja go zabiłem. Henselt rozkazał wymordować oddział Rosza. Tym samym wydał na siebie wyrok śmierci. Po bitwie w Vergen szukał Saski. Zaryglowałem się z nim w jednej z chat i zabiłem go.
A co z Detmoldem?
Wykonywał rozkazy i zasłużył na to samo.
O, udało się.
Myślę, że możemy się dogadać. Powiedziałeś, że potrzebujesz pomocy, Wiedźminie. Słucham.
No i git.
Za zabójcami, którzy uderzyli w Temerii, Aedirn i Kaedwen, stoi Sheila de Tancarville.
Skąd wiesz?
Nie mam dowodów, ale to ona. Musisz mi uwierzyć, królu.
Słowo Wiedźmina to trochę mało.
Ups. Kurwa!
Zabiliśmy jednego z nich w Kaedwen. Za pomocą magii Detmolda udało mi się wejrzeć w jego przeszłość. Widziałem, jak rozmawiał z innymi. Mówili o Sheili.
Magia jednego czarodzieja wskazuje na winę drugiego. W dodatku nie byle jaka magia, ale nekromancja, której sami zakazali.
No.
To wszystko ma sens. Shilard Fitz-Oesterlen ostrzegał mnie przed spiskiem. Ponoć Triss Merigold wyznała mu, że czarodziejki założyły tajną lożę.
Triss współpracuje z Shilardem?
W pewnym sensie tak. Shilard uważa, że czarodziejki z Nilfgaardu również należały do spisku i uwięził ją. Całe szczęście, że amfiteatr objęty jest zaklęciem, które tłumi magię. Inaczej strach byłoby wejść pomiędzy tych wszystkich czarodziejów.
Super.
Cóż, obrady wzywają. Wszyscy chcą być świadkiem smutnego końca Temerii.
Wasza wysokość, co znaczą te słowa?
Szlachta burzy się w Wyzimie. Nie mają władcy i chcą podzielić królestwo na dzielnice.
Mhm.
Podzielić Temerię? Hańba!
Cóż, nie musi tak być. Anais, córka Luizy i Foltesta, wciąż żyje. Po buncie baronowej dziewczynkę przejęli Nilfgaardczycy. Wygląda na to, że dziecko stało się przedmiotem targów między cesarstwem a Kaedwen. Według doniesień moich ludzi, Anais znajduje się tu, w Loc Muinne, w rękach Detmolda. Nie mogę zbrojnie zaatakować Kaedweńczyków. To oznaczałoby wojnę, a my zjechaliśmy się, by zachować pokój.
Mhm.
Ale samotny wiedźmin i były żołnierz to co innego. Przyprowadź mi Anais, Geralt. Utrzymam zjednoczoną Temerię i ukażę tych, którzy mają na rękach krew jej króla.
Po co Detmoldowi córka Foltesta?
Dziewczynka jest od niego całkowicie zależna.
Kurwa, skończcie gadać.
To wzmocni jego pozycję w kapitule.
<laughs>
Zrozumcie, ten, kto ma Anais, rozdaje karty. Dziewczynka jest najważniejsza, Wiedźminie. Ogłosiłbym zaręczyny i uczyniłbym z niej królową Redanii i Temerii. Szlachta w Wyzimie musiałaby ugiąć kolana, a północ wyszłaby z tego silniejsza niż kiedykolwiek. A teraz wybaczcie, muszę iść na obrady.
Super, okej.
Czas ucieka. Przyprowadźcie mi to dziecko. Wy dwaj. Ludzie bez ojczyzny, bez rozkazodawców. Renegaci, których nikt nie uwzględnił w swoich planach. Gdy to zrobicie, obiecuję, że Sheila de Tancarville odpowie za swoje czyny. Ukaże ją ogniem i stalą.
Okej, czyli wszystko załatwione. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo już tutaj... Ups.